Powinna zwołać załogę i załogą rozmawiać. Dzisiaj pani prezes nie rozmawia i nie rozmawiała. Nawet tutaj się zgadzam też, że wczoraj nie potrafiła 5 minut i powinna pani przewodnicząca czy któryś z radnych z was złożyć wniosek, ściągnąć panią prezes i to jest 5 minut drogi do przyjścia, bo nic ważnego tu w naszym powiecie nie może być, bo to chodzi o ludzkie zdrowie jak szpital. Chodzi o starszych ludzi czy o młodych ludzi, każdy z nas się tam może znaleźć. I widząc lekceważenie, dzisiaj starosta, który dzisiaj kosztem zawieszenia szpitala, moje takie zdanie jest, jako samorządowca, jako mieszkańca, pani prezes też powinna być zawieszona. Tylko tyle mogę powiedzieć. Dzisiaj, jeżeli sobie nie dała rady, bo to faktycznie powinien być jednym językiem. Wczoraj też widziałem, bardzo dobrze pani poseł Krawczyk była, ale tu, mimo że jesteście z innej opcji, jeden i drugi, powinien zadać pytanie, panie starosto, mam te pisma, bo widziałem, pani poseł machała tymi pismami, ale powinna powiedzieć, wyjść z jej inicjatywy, panie starosto, jeżeli mogę w czymś pomóc, w tym szpitalu, to ja chętnie będę pomagać. A takich rzeczy nie słyszałem, tylko słyszę cały czas polityka i polityka. I nie będę tutaj mówił. I śledzę to. Ja jestem bardzo duży, mam tyle lat, co pani, proszę panią. I też potrzebuję lekarza. I w przerwie później na koniec pan doktor Krajewski akurat tam był, mam wielki szacunek do niego, pielęgniarki podeszły, ja też tam podeszłem i poprosiłem pana Krajewskiego, żeby się wypowiedział do wypowiedzi pana starosty i wypowiedział się pan doktor, że faktycznie jest takie coś, że pani doktor, która jest na oddziale wewnętrznym, jest jedna, musi obsługiwać i jeszcze musi schodzić na dół. I w tym momencie to, co doktor powiedział, się w pełni zgadzał. No, pełni tak, nockę, dniówkę i jeszcze obsługuje SOR. I w tym momencie pan doktor też powiedział, nie daj Boże, coś się stanie na oddziale. No to wtedy kto przyjdzie? No przyjdą tacy panowie, że jak się stanie, że pani doktor będzie odpowiadać. Faktycznie, czy dzisiaj ja też mam kolegów, firmy mają budowlane, też mają problemy z zatrudnieniem ludzi. Zatrudnieniem ludzi do pracy, bo nie ma rąk, bo wyjechało masę dużo lekarzy, wyjechało, bardzo ludzi za granicę wyjechało, ale dziwię się, nie wiem, kto stworzył ustawę specjalizacji lekarzy, bo ja uważam, było kiedyś dobrze, że specjalizację trzeba było zdobywać w szpitalu, może by nie było problemu. Ja jedyne mam nadzieję, że tu pan starosta mówi prawdę, że nie będzie likwidacji tego szpitala, bo naprawdę, mimo że znam pana starostę, nie będę tu mówił politycznie, też musi ponieść za to konsekwencje. Ale mam nadzieję, że ten szpital będzie i rozmawiałem w przerwie też z zarządem i powiedziałem panowie, jeżeli tego szpitala nie uratuje, też macie się prawo podać do dymisji, bo my jako mieszkańcy, nie jako, że ja jestem radny, czy ja jestem politykiem, my mieszkańcy tego domagamy się, że ten szpital ma funkcjonować bez dwóch zdań i trzech zdań. Dziękuję.
Dziękuję.
Proszę.
Ustosunkować do wypowiedzi pana Łebskiego, bo pozwoliłam sobie oglądnąć wczoraj nadzwyczajną sesję, która się odbywała w powiecie i całą sobie przejrzałam i uważam, że zatroskanie pani poseł i radnych, ludzi, którzy tam byli na sesji, nie odbywało się polityczne. Bo ja też nie jestem polityczna i pani poseł miała dokumenty, które wszystko czytała, mówiła panu staroście. I tutaj moje wielkie zdumienie było takie, że pan starosta właśnie nie podjął wyzwania i nie powiedział: pani poseł, jeżeli taka sytuacja faktycznie jest, to zastanówmy się wspólnie. Panie Janku, ale pani poseł powiedziała, mówi, szkoda, że pan nie przyszedł, ale panie Janku, szkoda, że nie przyszedł pan starosta do mnie. Użyła takich słów. Ja wczoraj to oglądnęłam, więc uważam, że jeżeli chodzi o politykę, to nie było polityki. Każdy stanął na wysokości zadania. Mówili o historii, jak szpital był tworzony, co zostało wyremontowane i co powinniśmy zrobić, żeby ten szpital dalej mógł istnieć. I szkoda właśnie tutaj mi się wydaje, jako mieszkanka też mówię gminy, że w tym momencie pan starosta nie podjął tej rękawicy i powiedział, kurczę, no to zróbmy coś, szukajmy tych lekarzy może razem, na jakimś poziomie, bo to faktycznie nie może radny rozmawiać z lekarzem, bo to nie jest jakby pracodawca, ale pan starosta jest jakby pracodawcą i mógłby użyć swoich względów z racji rangi swojego stanowiska, bo tutaj już ranga stanowiska bardzo dużo robi. I wczoraj i byliśmy zapewniani na tej sesji nadzwyczajnej 13 maja, że w szpitalu się absolutnie nic nie dzieje. Więc ja też uwierzyłam jako mieszkanka. A wczoraj jak się dowiedziałam, że jednak nie jest tak do końca, to teraz czy my mamy faktycznie zaufanie do pana starosty, jeżeli 2 tygodnie temu mówił, że się nic nie dzieje, a za 2 tygodnie powiedział, że niestety, ale się coś stało, to teraz jak my mamy ufać takim ludziom? To naprawdę jest no, bardzo duże zagrożenie, a szpital faktycznie to jest nasz szpital i my zostajemy wszyscy na lodzie. I tutaj ja uważam, że tam polityki akurat nie było i byłam dumna właśnie z podejścia z wszystkich i radnych. Przy głosowaniu oczywiście tam się coś tam odbywa, ale jeżeli chodzi o wypowiedzi poszczególnych ludzi, nie było tam polityki, tylko była troska o szpital.
Dziękuję bardzo. Proszę. Proszę.
Panie radny, polityka, jeżeli jest dobra polityka, to jest działanie dobre w słusznej sprawie i to jest tworzenie dobra. Na tym polega polityka. Tutaj sprawa, jeżeli chodzi o radnych, czy w ogóle jeżeli chodzi o działanie w ogóle w tej sytuacji dotyczącej likwidacji tych dwóch oddziałów, opowiem tak. Najpierw wystosowaliśmy apel, z którym nawet nie do końca zgodzili się pozostali radni, ale trudno. Wystosowaliśmy apel o natychmiastowe działanie, żeby w jakiś sposób zmobilizować i tak jak pan mówi, panią prezes, ale również zarząd do tego, żeby podjęli natychmiast radykalne działanie, żeby uzdrowić tą sytuację, żeby poprawić tą sytuację. I ten apel nie został przyjęty. Przecież wie pan o tym. Ja jeszcze powiem o takim niuansie. Pani, bo tutaj mamy, jako radni otrzymaliśmy od pani poseł wszystkie stosowne dotyczące szpitala dokumenty i tutaj mamy pismo, które wpłynęło do biura poselskiego 27.05 i to było dzień przed sesją przedwczorajszą. Odpowiedzi na pismo do pani poseł Powiatowe Centrum, i to odpowiedź pierwsza. Powiatowe Centrum Zdrowia w Kamiennej Górze ma ustalone grafiki, ma na świadczenia usług nocnej opieki medycznej. Realizujemy wszystkie świadczenia wynikające z umowy, to jest przyjmowanie pacjentów w ramach porad lekarskich w warunkach ambulatoryjnych oraz w domu pacjenta w przypadkach medycznie uzasadnionych. 27. Nic się nie dzieje, jest wszystko w porządku. Drugi punkt, 2. Ordynator oddziału chorób wewnętrznych uzależnił swoją pracę od pozyskania dodatkowych lekarzy na dyżury medyczne. Trwają rozmowy z lekarzami celem ich pozyskania do pracy w ramach dyżurów medycznych. Ad 3. Prawdą jest, że zwalnia się lekarz pediatra, szpital nadal posiada niezbędne siły do pracy oddziału, wymagane etaty specjalisty pediatrii. Ad 4. Lekarz anestezjolog w okresie od 14 marca do 18 kwietnia przebywał na zwolnieniu lekarskim. Jego obecność była uzupełniana lekarzami, którzy pracowali w dodatkowych godzinach pracy oraz innymi anestezjologami, z którymi zawarto nowe świadczenia, nowe umowy na świadczenia medyczne po zwolnieniu chorobowym. I teraz 19 kwietnia lekarz wrócił do pracy i posiadamy niezbędną obsadę lekarzy na oddziale anestezjologii i intensywnej terapii. Pragnę zauważyć, że sytuacja kadrowa szpitala była omawiana na nadzwyczajnej sesji powiatu w dniu 13 maja, w której uczestniczyła ta pani poseł i sprawozdanie z działalności złożyła pani prezes Barbara Kosak. Na zadania pytania radnych w imieniu zarządu odpowiada pan Jarosław Gębory, starosta. I to było dzień przed sesją, no wszystko świetne i my też wierzyliśmy, że jest okej, że po prostu no, poszukiwany jest jeden lekarz i nigdy nie pomyśleliśmy o tym, gdzie wieczorem, tak jak mówię, wieczorem przed godziną 21 do mnie, mam tutaj udokumentowane telefony, pracownicy PCZ-u z płaczem Dyżurujące pielęgniarki i pozostała służba medyczna z prośbą o interwencję, ponieważ jest dzisiaj po południu otrzymali taką informację, że oddział jest zamykany i po prostu no, nie będą mieć pracy, a poza tym wygaszanie powolne szpitala. I tyle. Dziękuję.
Dziękuję. Pan Binman, proszę.